Mordeczki, pokazalibyście jakieś cruisery, same tylko u was wynalazki. A cruisery to nie wynalazki? Dobra, chcieliście, to macie. Down, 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 down. No jest cruiserek, drodzy państwo, B M W R dwanaście. Widzieliście kiedyś coś takiego? Morda, ale cruiser to musi mieć fałkę silnik. No ale przecież ma, tylko że taką wzdłużną i pod kątem sto osiemdziesiąt stopni. <laughs> Haha! Jeden chłop mnie zrypał w komentarzu, że Ducati to nie ma V dziewięćdziesiąt, tylko silnik L, więc tutaj jest silnik H trzy. Oczywiście, że bokser, ale klasyczny bokser, czyli ten bez dochładzania cieczą. Mamy tutaj chłodnicę oleju, więc motorek się za szybko nie przegrzeje. No ale mamy pięknie żebrowane głowice oraz cylindry, czyli jest klasyka. Do tego mamy konkretną, a z drugiej strony nieprzesadzoną pojemność, bo tysiąc sto siedemdziesiąt, czyli R dwanaście, czyli Boxer tysiąc dwieście. Prawilny, kultowy motocykl, a nie silnik, któremu można stawiać pomniki. sto dziesięć koni, czy tam sto dziewięć koników i sto dziesięć newtonometrów, czyli prawie tyle samo, tyle samo. Przy siedem tysięcy, przy sześć tysięcy. Najważniejsze, że lwia część momentu obrotowego dostępna je-, jest już od spodu. A taka moc i taki moment przy zaledwie właściwie dwustu dwudziestu siedmiu kilogramach z zalanym do pełna czternastolitrowym zbiornikiem oznaczają, że tutaj naprawdę jest sążne odejście, a to przekłada się na bardzo dynamiczną i dającą frajdę jazdę. Frajdę z jazdy, jazdę. Bo R dwanaście to taki motorek, hmm, no właśnie, niektórzy nazywają go cruiserem dla dziewczyn, ale ja się z tym nie zgodzę. W sumie też myślałem o tym, że tak, a R osiemnaście to dla chłopa, wiadome, wielki motor, big boxer, a R dwanaście to taka maszynka dla osób bardziej filigranowych sam czy coś. Generalnie zauważyłem takie podejście do tego motorka po macoszemu, bo tak właściwie to nie wiadomo, co to jest. Ani cafe racer, ani scrambler, ani wielki krążownik. Taki niby miszmasz i w sumie to jest jeden z tych motocykli, na których trzeba się przejechać, żeby wyrobić sobie o nich opinię. Zdecydowanie. Kurde, ale wieje i niestety nie ciepłem. A dlaczego? Bo przyznam wam, że sam zasugerowałem się obiegową opinią i podszedłem do tego sprzęciku nieco po macoszemu. Mistrze z B M W zabrali mi R dwanaście G S, G łamany przez S, ale na szczęście zabrali mi go tylko na chwilę i mi mają go oddać i co więcej mają mu założyć nowe kapcie, więc znowu będzie jeżdżone. Smutno mi się zrobiło i na zamiankę dali mi do wyboru tam kilka motorków do pojeżdżenia. Stwierdziłem, że na R dwanaście to ja nie jeździłem, a moim dziennikarskim obowiązkiem jest pojeździć i zdać relację. I co?
Wsiadłem, przejechałem się i powiem wam, że już od pierwszych metrów poczułem się na nim po prostu fajnie. To wcale nie jest mała maszyna, może się wydawać przy na przykład R osiemnaście, ale pod względem ergonomii tu jest dobrze. Patrz, siada sobie taki gość jak ja, metr osiemdziesiąt sześć, całkiem długie nogi i miejsca na kulasy też jest dużo i nie czuję się na tym sprzęcie, jakbym jeździł na czymś malutkim, bo to w rzeczy samej kawał motocykla. Ale cóż się dziwić, jak główną składową tego sprzętu jest ogromny bokser tysiąc dwieście. Zobaczcie, tutaj nie ma nigdzie prześwitów, tutaj wszędzie jest coś. Ten motocykl jest taki beefy, taki mięsisty. Kawał motora. I wiecie co ma fajne, jak się tu tak przyglądam? Pod tą klapeczką jest wejście do plusa od akumulatora, czyli sobie tu można podłączyć i ładować, nie trzeba włazić gdzieś tam pod siedzenie. I bardzo fajną sprawą jest, że mamy pokrętło do regulacji napięcia wstępnego sprężyny tylnego amortyzatora. Za to szacuneczek, bo to jest fajna rzecz w tym motorku, chociaż z nami jest wersja jednoosobowa, czyli właściwie nie trzeba będzie za często tego regulować. Oczywiście kanapkę na tył można sobie tutaj dołożyć dla pasażera. W ogóle to jest wersja Option siedemset dziewiętnaście, czyli taka bardziej dopasiona, z ładnym malowaniem i przyznam szczerze, że to malowanie robi w tym motorku robotę. Złote tutaj szparunki, złota kierownica. Jest po prostu ciekawie, dużo ciekawiej niż w czarnej wersji podstawowej. No i te przeszycia, tutaj meteczka, tutaj takie podnóżki, tutaj koreczek. Tutaj takie frezowane lustereczka, w których niestety trochę mało widać, no ale stylówka jest. Są klameczki regulowane ze znaczkiem Gilesa. Te pokryweczki, no jest na bogato. I widzę, że w tej wersji jest również taki zegarek, jak miałem w R dwanaście G przez S, czyli cyfrowy, malutki, estetyczny wyświetlacz w formie prostokątu. Może być jeszcze taki zegar okrągły z malutkim wyświetlaczem, który wydaje mi się, że bardziej pasowałby do takiego klasycznego motorka. Z kolei ten wyświetlacz bardziej mi pasuje do R dwanaście G przez S. Mamy także tempomat w standardzie oraz grzane manetki, które dzisiaj się bardzo przydają i na trzecim stopniu aż parzą w łapy. Czynię zatem obowiązki i dam posłuchać tego boksera. Kominy są standardowe, z chromowaną podwójną końcóweczką. Zaczynamy. Maszynka oczywiście się zatrzęsła na starcie, bo wał kręci się, nie pamiętam w lewą czy w prawą. W nowych G S-ach tych chłodzonych cieczą kręci się w drugą stronę. No chyba kręci się w lewo, bo motocykl przechyla się w prawo. Siła bezwładności czy tam coś, ale mogę bredzić.
Praca tego silniczka jest klasą samą w sobie, można kochać, można nienawidzić, ale wydaje mi się, że nie można podchodzić obojętnie do klasycznych bokserów B M W. Muszę zjeżdżać. Pojechali, a my gadamy dalej o motorku. Fajnie się doprowadzi, jest długie, jest stabilne, ma mięsistą tylną gumę oraz dziewiętnastkę z przodu. To powoduje, że motorek jest stabilny, a z drugiej strony wystarczająco zwrotny i chyba nawet zaskakująco zwrotny jak na cruisera. W standardzie mamy amortyzator skrętu, to samo co w R dwanaście G łamane przez S. Dają to od razu, żeby kierom nie telepało. No i w sumie dobrze. Tylna oponka to Bridgestone sto pięćdziesiąt osiemdziesiąt szesnaście, czyli typowo cruiserowo. Maszynka zatem prowadzi się z jednej strony całkiem charakterystycznie jak na cruisera, a z drugiej strony łatwo i przewidywalnie, a silniczek, który ma naprawdę sporo pary, w trybie rock robi piękną robotę i tym sprzętem pięknie się startuje spod świateł i można się nim bardzo fajnie pobawić. Hamulce z przodu żyleta. No ale co się dziwić, jak mamy taki zestaw. Mamy też konkretny widelec upside down Marzocchi z niewielkim skokiem. Niestety nie mamy regulacji, ale powiedzmy, że nie jest to rzecz turbo niezbędna w tego typu sprzęcie. Ten przedni błotnik na takim fancy stelażyku jest zrobiony z tworzywa, jest bardzo cieniutki i taki troszeczkę, nie wiem, może zbyt cieniutki jak na cruisera, bo z kolei z tyłu mamy całkiem pokaźną blachę. Nie wszystkim się to będzie podobać, ale jest to prawdziwa blacha i nawiązuje do motocykli z lat trzydziestych, czterdziestych. Wtedy robiono takie grube błotniki z tyłu. A z tyłu jeszcze można sobie regulować odbicie, drodzy Państwo, nie tylko preload. I muszę powiedzieć, że pojeździłem sobie po mieście i po okolicy tym sprzęcikiem. Jest trochę chłodno, więc przydałaby się owiewka. Na szczęście mamy grzane manety, one robią robotę, ale nie o tym. Chciałem powiedzieć, że jest to maszynka, która zaskoczyła mnie pozytywnie. Z jednej strony totalny miszmasz, a z drugiej strony wydaje mi się, że jest to dużo bardziej zdroworozsądkowa propozycja B M W w kategorii krążowników, no bo mamy R osiemnaście w kilku wydaniach, ale uzupełnia ją R dwanaście i wydaje mi się, że dla wielu osób to może być po prostu lepsza opcja. Bo R osiemnaście ma aż sto sześćdziesiąt newtonów, jak mnie pamięć nie myli, czyli o pięćdziesiąt newtonometrów więcej niż R dwanaście. Ale nie przekłada się to na lepszą dynamikę, bo to ten sprzęcik jeździ bardziej sportowo, dynamicznie, żwawo, łatwiej i przewidywalniej i mniej męczy podczas jazdy. Więc jeżeli nie potrzebujesz napinać muskułów i prężyć się na tysiąc osiemset, to może okazać się, że R dwanaście będzie Po prostu dużo lepszym, przyjemniejszym i zdroworozsądkowym wyborem. To jest jeszcze kwestia ceny. R osiemnaście, stówka w górę i coś tam zależy od wersji. A tutaj w podstawie mamy sześćdziesiąt trzy tysiące, czyli właściwie połowa ceny takiego Roctane'a czy tam innego. Więc mówcie co chcecie i wybierajcie co chcecie, jeździcie na czym chcecie, ale zanim dokonacie wyboru, to ja tylko polecam przysiąść się również do R dwanaście, bo czasem lepiej liczyć siły na zamiary i cieszyć się z jazdy, a nie walczyć z motorem. Zwłaszcza jeżeli jesteś bardziej filigranową osobą. Tutaj mamy siedemset czterdzieści pięć milimetrów zaledwie wysokość kanapy, a to powoduje, że jest pełne panowanie nad motorkiem, zasiadasz sobie jak król za kierownicą, zawsze dosięgniesz nogami, a tak jak powiedziałem, dwieście dwadzieścia siedem kilogramów to w tej kategorii bardzo dobry wynik, zwłaszcza że środek ciężkości jest o gdzieś tutaj. Ja to w zasadzie mógłbym mieć takiego cruiserka, przerobiłbym sobie go tylko. Ten błotnik z tyłu mimo wszystko coś bym tu pozmieniał, przy przednim być może też bym coś pozmieniał. Siodełko bym zostawił, bo jest fajne, wygodne, ła-, fajnie podpiera lędźwie i ładnie wygląda. I bym se jeździł, a co? I wy mordeczki też se możecie jeździć i możecie się wybrać do B M W, zapisać się na jazdy testowe i przejechać się R dwanaście albo jego bratem R dwanaście S albo R dwanaście G łamane przez S. Jest w czym wybierać i to jest najważniejsze. No i dopiero zaczęła się jesień. Mam nadzieję, że będzie piękna i bardzo motocyklowa. Tego sobie i wam życzę. Jeździmy, póki nas śnieg nie rozłączy. To są odpowiednie klimaty dla tego cruiserka.